Okej, witam wszystkich, z tej strony mówi do was Kane. My dzisiaj dalej gramy w Deus Ex Human Revolution oczywiście. Trzeba by było w sumie tutaj sprawdzić chyba teraz te dwie lokacje, znaczy te dwie lokacje, co jest za tymi drzwiami, za tymi drzwiami, więc po prostu spróbujmy to zrobić. Może najpierw chodźmy na górę. Przydałoby się zobaczyć tą alternatywną drogę, tak, którą mogliśmy się tutaj dostać z poziomu ulicy po prostu wcześniej. Być może właśnie teraz to odkryjemy. Gdzie to jest? Okej, pod tym nic nie ma. Lecimy dalej. Okej. Dobra, tutaj nie widzę żadnych przeciwników na radarze na tym poziomie, tylko gdzieś niżej chyba wszyscy są, więc dobra, skakujmy to. Poziom czwarty. Na sam początek. Zobaczymy, czy to będzie bardzo trudne. To powinienem skakować i to, i poza tym to i to. Dobra, to nie wydaje się bardzo trudne. Aha, dobra, bo to jest czwórka, tak? Oczywiście. <laughs> Dobra, już się chyba powinno teraz udać. No może nie? No może tak? Okej, udało się. Pięknie. Więc chodźmy tędy. Okej, tutaj są jakieś drzwi. Okej, to ciekawe, dokąd to prowadzi. Dobra, zaraz to zbadam. Na razie może chodźmy dalej. Okej, to chyba jest wyjście na zewnątrz w takim razie. Więc zaraz wrócimy. I sprawdzimy tamto pomieszczenie, znaczy pomieszczenie, właściwie jakieś garaże, poziom jakiś. No tak, bo to jest wyjście na zewnątrz i tutaj już byliśmy wcześniej. Dobra, zaraz. Okej, mogłem wyjść, ale nie mogę wejść, tylko muszę najpierw to skakować. Genialne. <laughs> Okej, dobra, włammy się. Tak byśmy chcieli to zrobić, więc nie ma co narzekać. No kurde, jaka rozległa sieć, a niby poziom tego wszystkiego jest tylko jeden. Dobra, tak. Tak, aha, w sumie dużo czasu mamy. Przynajmniej tyle. Dobra, no i chyba tyle tak naprawdę. Jeszcze do wyjścia. W sumie mogłem przejąć to, ale już nieważne.
Access granted.
Zhakowane, więc wchodzimy z powrotem. No i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Mam nadzieję, że się uda w tym odcinku ogarnąć cały ten poziom. Okej, to jest chyba winda, do której też mogliśmy wejść wcześniej. Znaczy cały ten poziom, cały to już nie wiem, jak to nawet nazwać. No, chodzi o ten budynek po prostu. Sorry, ludzie, jakoś się przycinać zaczęło, nie wiem czemu. Okej, na tym poziomie widzę jakichś przeciwników. What the fuck?
Okej, dobra, to był fail. Kiedy ja zapisałem grę? Mam nadzieję, że niedawno. Myślałem, że jacyś ludzie będą, a tutaj widzę, że od razu jakaś wieżyczka wyskoczyła jeszcze. Przydałoby się dorwać do... O Jezu, naprawdę? Nie zrobiłem zapisu żadnego? Masakra jakaś, ludzie. Ostatni autozapis, zobaczmy, gdzie się zrobił. Jeżeli tak, to do was po prostu wrócę już, no jak przejdę ten fragment. Myślałem, że zapisuję tą grę i mi coś sfailowałem. Aha, dobra, chyba po prostu po wejściu z powrotem zapis zrobił się autosave, więc całe szczęście. Uratowało nam trochę dupsko. Dobra, chodźmy tędy. Kurwa, no po prostu... <laughs> Jestem genialny dzisiaj. Muszę uważać na tą wieżyczkę. No wiem, ona teraz na nas patrzy właśnie. Tam jest jakieś pomieszczenie śmieszne z mnóstwem prądu. Zaraz, ta wieżyczka się w ogóle nie obraca, tylko cały czas jest chyba w naszą stronę skierowana. No to mi się nie podoba wcale w takim razie. Bo nie przejdziemy w takim razie tędy. Dobra, trudno. Spróbujemy się dobrać jakoś inaczej do tego. Aha. Dobra, wracamy tam skąd przyszliśmy tutaj. I postaram się teraz... Aha, zaraz, bo jeszcze po schodach mogę zejść niżej. Dobra, niech będzie, zróbmy to jeszcze, sprawdźmy. Jak to wygląda tędy. O Jezu, na tym poziomie jest tylu tych przeciwników, że po prostu masakra jakaś. Okej, no i co? Nie mogę tędy się nigdzie przebić? Trochę to bez sensu. Zobaczmy, co jest tutaj. O, zwłaszcza, że jak tutaj nic nie będzie. No nic tutaj nie ma. Epickie. Dobra, nieważne w takim razie. Chodźmy do tej cholernej windy. I sprawdźmy, czy tamtędy będzie jakieś dobre podejście do wykończenia tych przeciwników. Aczkolwiek zaczynam już tracić... Zaraz, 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 zaraz. Tędy chyba. Zaczynam już powoli tracić nadzieję, bo <laughs> już zewsząd próbuję podejść do tych przeciwników i nigdzie po prostu no, nie udaje nam się to zrobić tak, żeby załatwić ich jakoś po cichu. Zejdźmy tędy. Nic nie widzę. No okej, dobra, tutaj nic nie ma ciekawego. Bo w sumie po cholerę to w ogóle jest. <laughs> Dobra, chodźmy na górę po prostu. I jeszcze do góry. No do góry mówię, co jest. Okej, tędy. W końcu tak to się pewnie tak skończy, że zacznę, tutaj ktoś mnie zauważy i zacznę robić rozpierduchę pewnie używając tego ciężkiego karabinu i... <laughs> No ale cóż. Trzeba i tak wszystko sprawdzić, więc... No i dobra, no i po co ja tutaj niby weszedłem sobie? Coś mi to daje? Nie ogarniam. No wyżej nie wejdę już. No dobra. Trochę to bez sensu. Chodźmy w dół w takim razie. Mogliby chociaż jakiś punkt praksis ukryty dać. No tak, no bo tędy to ja tutaj chyba przywędrowałem. No ale Boże, co za strata czasu. No dobra, czyli wygląda to, że nie ma w ogóle żadnego lepszego podejścia niż te, które mieliśmy do tej pory. Więc musimy po prostu popróbować, jak to zrobić. Jest ten koleś, którego będę chciał zdjąć. On sobie tam idzie teraz do tej dwójki, gdzie jest kamera. Zobaczę na mapie. Ciekawe, gdzie jest ten cholerny komputer, który mógłbym wyłączyć te rzeczy. On przyszedł tędy. Wow. To genialnie teraz zrobiłem. <laughs> Widzę, że mnie koleś nie zauważył w ogóle. Zapisał grę i go po prostu rozwalił to. Boże, ile on ma życia? Ja pierdzielę, bez przesady. <laughs> Myślałem, że mu wpakuję serię, zginie i tam ci nie zauważą, ale oczywiście tak się nie zdarzyło. O Jezu, za upierdliwe. No i co? No i on teraz tam pójdzie, tak? Zajebiście. Nie wiem, czy jeszcze czegoś tutaj nie przegapiłem w takim razie, no bo to jest trochę dziwne. No tutaj możemy się przebić przez ścianę, ale to kurde chyba nas usłyszą, jak to zrobimy. Dobra, spróbuję. Okej, nikt tego nie usłyszał. Dobra, ciekawe. <laughs> Jak będzie? Nie rozwiązuje to specjalnie naszych problemów, bo za tymi, jakbym tutaj wywalił, to pewnie by mnie wszyscy zauważyli. Zaraz. No ale cóż. Tutaj się jeszcze możemy przebić, mapa.
Okej, to było fajne. I dostaliśmy się tędy. Proszę. Czyli jeszcze jednego przynajmniej zdejmiemy, zanim alarm włączę. Tajfun, tak, mógłbym tam wskoczyć i użyć tajfuna, to byłoby dobre. <laughs> Sprawdźmy, co my tu jeszcze mamy. Jakieś środki, właściwie mógłbym sobie zażyć, bo nie mam pełnego życia. Okej. Sprawdźmy tutaj, doświadczenie pięknie, rozumieć wzrok, część druga. Okej, jak kogoś bardzo to interesuje, niech sobie przeczyta. Mnie jakoś ostatnio przestały pasjonować te wszystkie teksty o tej wymyślonej technologii w tym świecie, więc sobie już daruję. A, dobra. No i co, tyle, tak? Czyli musiałbym teraz otworzyć te drzwi. Ciekawe, czy jakbym się przebił tutaj, to by było jednak, może to by było w jakimś innym pomieszczeniu. Zaraz zobaczymy. Jak tak się nakieruję, zobaczę mapę. A nie w... Też no nie wygląda na to, nie mam pojęcia. Dobra, spróbujmy to zrobić. Najwyżej się wycofam za chwilę. Okej. Aha, okej. Ktoś kurde jednak był. Czyli mogę tutaj wejść.
I saw that!
O kurna. Epickie. Jezu, widzieliście, ile on miał życia? Masakra jakaś. <laughs> No to mi zajebiście wyszło. Masakra. No dobra. Tak czy inaczej nie rozwiązuje to mojego żadnego problemu. Czy żadnych moich problemów to nie rozwiązuje. Okej, tutaj jakiś koleś teraz się zainteresował. Może on sam tutaj przyjdzie. I bym go wtedy zdjął, tylko bym najpierw to ciało zabrał. Żeby nie wezwał swoich kumpli on. Zostaw. No zostaw to ciało, co, czemu on nie chce tego zostawić? O kurwa mać! Jak się używa tego gówna?
我跟你来。
F2?
Czemu oni nie zginęli? No co jest, kurwa, no. No ja pierdolę, no to było małe pomieszczenie, ludzie, no co się dzieje z tym tajfunem, no. <laughs> Bez sensu. Dobra, jebać to, nie chce mi się już chować.
是具尸体吗？
Boże, widzieliście to? Pół magazynka wyprułem i on dalej żyje. Ale jazda. No okej, już nie żyje. No i w ten sposób było dużo prościej niż cudować się z tym skradaniem już całym. Że przełączę, bo w tej chwili mam deficyt, kurde, trochę tej amunicji. A, tam ci kolesie są ostrożni, ale tutaj chyba nie przyjdą. Okej, to bym bez wątpienia chciał. Środki przeciwbólowe. Środki przeciwbólowe, więc mogę użyć następnych. Będę miał chyba maksa. I weźmiemy teraz je. Dobra. Pięknie, jeszcze powinien gdzieś tu być ten karabin. Okej, więcej amunicji do tego. Zobaczymy na mapie. Chyba wszyscy z tego pomieszczenia tutaj przybiegli już. To miejsce. Dobra, teraz mogę się bez problemu już chyba przebić przez tą ścianę. Okej. Co my tutaj mamy? Kościół mechanicznego Boga, nasz manifest. Okej, niech będzie. <laughs> Tutaj mamy coś innego, więc spróbujmy chwilę wymienić. Czy mogę to na czymś zamontować? Mogę. Okej, fajnie. Jeszcze ulepszenie naszej broni.
Że tam się wszyscy elegancko zgromadzili w jednym punkcie. <laughs> Byśmy mogli tam im rzucić jakiś granat albo coś takiego, gdybyśmy oczywiście mieli jakiś, bo no generalnie to chyba nie mamy żadnych. Aha, no ewentualnie z wyrzutni rakiet zawsze mogę im przywalić. Tak, no tak tutaj mógłbym teoretycznie się bawić minami, ale no nie miałem ich. Takich, no żeby ich zraniły tak naprawdę, no albo ładunkami wybuchowymi. Kurde, może czasem by się jednak przydała jakiś właśnie ładunek wybuchowy, który mogę zostawić i normalnych kolesi załatwi, nie tylko tego typu rzeczy. Że tam to zajmuje aż dwa, z tego co pamiętam. Więc co by tutaj wywalić? Dobra, jebać na razie. <laughs> Chrzanić to. O Jezu, on się czasem... Czemu on się za drzwiami nie może chować? To mnie rozwala.
Regardless, several violent skirmishes did break out, but no serious injuries were reported. This is Eliza Cassan, reporting to News Live from Vegas.
No okej, widzę, że ci kolesie się sobie odpuścili. Okej, tu jakiś idzie w ogóle do naszą stronę, nie zauważyłem wcześniej.
Back again to Detroit, where a handful of people were taken into custody this evening following yet another anti-augmentation demonstration.
A nie, on chyba jest za szybą.
This time, patients attempting to access the 2nd Avenue Lynn found their route blocked by supporters of the Humanity Front movement.
Okej, tam jest kilku kolesi.
The pro-human organization had received permission to gather and protest earlier in the week, but police decided to shut down the legal rally prematurely and closed the Broadway tunnel.
Jak będzie się tutaj tak gapił na nas, to nie wejdziemy tam. Chyba że zrobię mu niespodziankę.
Perhaps they feared what might happen if the hostage situation at Commercial Street resolved. Regardless, several violent skirmishes did break out, but no serious injuries were reported. This is Eliza Cassan, reporting to News Live from Vegas. Back again to Detroit, where a handful of people were taken into custody this evening following yet another anti-augmentation demonstration.
No okej, pięknie.
This time, patients attempting to access the 2nd Avenue Lynn Clinic found their route blocked by supporters of the Humanity Front.
Przeładujemy broń. Już tutaj w tej części przynajmniej chyba wszystkich rozwaliliśmy. Więc mamy chwilę spokoju.
The pro-human organization had received permission to gather and protest earlier in the week.
A można się tutaj porozglądać. Okej, jakieś tam hasła, kody dostępu, nieważne.
Shut down the legal.
A, dobra. Trzeba po prostu poprzeszukiwać w takim razie te rzeczy. Okej, tam już byłem, ale i tak zhakujemy oczywiście to. Tam, gdzie byli ci kolesie, chyba jest nasz w ogóle cel zadania. No ale więc tam pójdziemy później. Tego nie będę przejmował, to wezmę. I to wezmę. I tędy pójdę, dobra. Już ogarniam jak.
No okej, chyba wszystko przejąłem, nawet mnie nie wykryli, więc mogę po prostu wychodzić.
Access granted.
Pięknie. No tak, tutaj już byliśmy, czytałem ten manifest jakiś. <clears throat> Otwierać dziady. Okej. Zabawa w rozwalanie pudełek, jak ja to lubię. <laughs> Dobra, tutaj już byłem. Znaczy byłem, nic tam nie ma, oczywiście o to mi chodzi. Tam jeszcze została ta trójka do rozwalenia. W sumie już i tak narobiłem hałasu, więc mógłbym ich po prostu postarać się rozwalić. I tyle. Gdzie jest trójka? No okej, gdzie jest ten koleś? Myślałem, że on tutaj stał tak na widoku tędy, ale chyba się myliłem. On sobie chodzi tędy niestety. A nie, dobra, chyba jest tutaj. Kurwa! Nie spodziewałem się, że mnie tak szybko zauważą. No ale fail, ja pierdzielę, nie mogę ich tak łatwo zdjąć, no. Coś mi ostatnio nie idzie w ogóle. No już końcówka gry w sumie, więc jakoś dobrniemy do końca. Chyba końcówka, tak mi się wydaje. Już trochę to potrwało. Dobra, jebać to. Chodźmy bliżej. Przydałoby się tego tak naprawdę kolesia wyeliminować ręcznie, a tamtą resztę po prostu rozwalić z jakiegoś karabinu, na przykład z tego. Co prawda z tego nie mam aż tyle amunicji, więc może jednak z tego. Może tak zrobię, tylko muszę zaczekać na dobry moment. Na przykład na taki. Boże, jakiego ja mam zeza, masakra jakaś. Okej, no ale się udało. Super, że ci kolesie w ogóle nie zauważyli, jak ja parę metrów od nich tego kolesia dużego załatwiłem. No ale dobra. Ci są załatwieni. I tam jest chyba wieżyczka tak naprawdę, jeszcze została tylko. Więc już wszystko jak było pięknie tutaj załatwiłem. Okay, weźmy to, weźmy trochę amunicji do karabinu więcej. Tu jest kamera, a tam jest wieżyczka. To jest chyba ta wieżyczka, która nas wcześniej siekała. A może nie, a widzę, że tam jeszcze jednak chodzą jacyś przeciwnicy.
Pytanie, gdzie ja mogę wyłączyć tą cholerną kamerę i tą wieżyczkę? Przecież musi być jakieś miejsce do tego przeznaczone. Może kurde tam właśnie, gdzie byłem przed chwilą, tylko nie doszedłem. O, jeszcze kamera chyba mnie złapała na chwilę. No nieważne. Byle do przodu, ludzie, byle do przodu. Dobra, gdzie są ci kolesie, których porozwalałem? Tam. Może ich przeszukam od razu. Okej. Amunicja do karabinu. Pistoletu maszynowego może niekoniecznie, ale do karabinu w tej chwili chętnie. Zresztą z tego co pamiętam, jeszcze tamci kolesie mieli amunicję właśnie do tej broni, więc może spróbuję. W ogóle tutaj widzę, że też można się przebić przez ścianę, czego wcześniej nie zauważyłem. No co jest, kurwa? No okej, takie tajemne przejście było, widzę. <laughs> Szkoda, że wcześniej go nie zauważyłem. Dobra, przebijmy się tutaj przez ścianę. <laughs> Zobaczmy. A, okej, byłem tutaj wcześniej, pamiętam. Okej, czemu nie podniosłem tej broni tutaj, tych kolesi w ogóle? Czy ja tutaj byłem? Jakoś ich rozwaliłem i tutaj potem nie wszedłem? Zaraz, gdzie ja w ogóle jestem w tej chwili? Wydaje mi się, że tam powinna być ta kamera. Tak jest. Aha. A nie, dobra. Po prostu zapomniałem. Albo miałem wtedy max amunicji. I tyle. Ten koleś miał opancerzony. Dobra, schodźmy na dół, jeszcze poszukam tam na dole, kurde, czy jest ten komputer do hakowania tych rzeczy. Tą wieżyczkę chciało zhakować.
This evening.
I no właśnie. Dobra, jeszcze chyba wszystkich tutaj nie przeszukałem. Tych dwóch chyba tak, tutaj. A może i przeszukałem. Nieważne. Chodźmy tutaj, popatrzmy teraz, co jest w tym pomieszczeniu.
Republican organization had received permission to gather.
Okej, amunicji więcej. Pięknie.
Perhaps they feared what might happen once the hostage situation
Piwo, a mam max życia, więc nieważne.
Regardless, several violent
Nie macie tutaj żadnych punktów praxis albo czegoś takiego? By się przydało więcej. Znaczy w sumie jest dużo tam tak naprawdę rzeczy, które potrzebuję, nie mam. Okej, mamy max amunicji do tego karabinu, chyba że... Nie no, maksymalny magazynek jest, dobra. Schowajmy ją w takim razie, tą broń. A tutaj mamy do tego karabinu, to nas nie interesuje.
Weźmy batonika. Pięknie. I teraz tak, co my tutaj mamy? Mamy komputer, ale tutaj nam nic nie da tak naprawdę, znaczy nie wyłączymy tej wieżyczki. Ale zhakujmy, zobaczmy, co tutaj, jakie informacje będą. Marny ten komentarz jest dzisiaj mój, w ogóle marnie mi się gra, sorry ludzie za to, jak oglądacie. Trochę to bez sensu wszystko, ale no cóż zrobić. Tak czasem po prostu wychodzi. Zatrzymaj. Co jest kurwa, czemu on tego nie przejmuje? Strasznie jakoś wolno leci. Jeszcze to. O Jezu. <laughs> Że nawet hakowanie mi dzisiaj nie wychodzi. No ale to się udało.
Access granted.
Dobra, zobaczmy. Kiepski układ. No okej. Dobra, tutaj jeszcze jest save do zhakowania. Włam się? Tak jest. No wow, tylko 12 tych wirusów i 15 anihilujących. Może więcej anihilujących używać w takim razie. A zaraz. Nie, no to bez sensu jest to przejmować. Zanihiluję to i zanihiluję to. I poza tym, no w sumie tutaj nic nie ma do wzięcia, tylko po prostu do... Trzeba w ten sposób przejąć i tyle.
Access granted.
Okej, pięknie. Zobaczmy. Kolejny jakiś widzę moduł, więcej amunicji do Tajfuna. Dobra. No to więc standardowo wywalamy, bierzemy i nie możemy tego połączyć. A z czym to w ogóle jest? Okej. Po prostu już maksymalnie rozszerzyliśmy nasz magazynek, na to wygląda. Do każdej z broni, której używamy i którą nosimy. Dobra, to jest wzięte. No i ktoś mi powie, gdzie jest do diabła komputer, którym można wyłączyć tamtą cholerną kamerę, no bo nie chcę iść do naszego celu na razie. Dobra, zapiszę. Chociaż nie, tutaj są sojusznicy, czyli tutaj prawdopodobnie już odkryję tego całego kolesia naszego, którego szukamy. Więc najpierw powinienem wykończyć wszystkich innych już. Mi się przynajmniej zdaje. Czy ja mam max już do tego? Bo miałem do nich pójść i oczywiście zapomniałem o tym.
Zaraz. Jeszcze może ktoś z nich miał amunicję? Okej, dobra. Dobra, którędy teraz w takim razie? Tam na razie nie idę.
The pro-human organization had received permission to
Kurwa, zgubiłem się. Zaraz, tędy, okej. Tędy. No i oleję tą w takim razie i zrobimy tutaj to nieładnie, bo zaraz nas ta kamera wykryje albo wieżyczka, albo w ogóle wszystko i <laughs> będzie chujnia, ale trudno. Już się chociaż postaram, żeby nas... No. Boże, jakie to upierdliwe. Pod tą kamerę postaram się wejść teraz. Że tam też jest jeszcze wieżyczka, więc to jest w ogóle bez sensu. Trójka. Zapiszmy i tam widziałem przed chwilą kolesia, ale oczywiście musiał sobie teraz pójść. No tam idzie, widzę. Gdzieś stanął, to byśmy go zdjęli stąd. W ogóle chyba jest tylko jeden koleś plus ta wieżyczka. Ciekawe, czy wieżyczkę mógłbym rozwalić z wyrzutni rakiet. No, chyba zaraz to przetestuję. Tylko zaczekam, aż ten koleś do nas przyjdzie i stanie tutaj. Chyba już wędruje. Okej. Okej. I spróbujemy rozwalić wieżyczkę, używając wyrzutni rakiet. Pięknie. Widzicie, nawet się alarm nie włączył. Zresztą nie wiem, czy oni tutaj mają alarm. <laughs> Dobra. Przejdę tutaj pod tą kamerą i sprawdzę, co jest tam. Okej. To pohakowane wieżyczki i tak dalej. <laughs> Dobra, i co? Tędy po prostu tutaj wcześniej lukałem, tak? Tak jest. Dobra. Dobra, zaraz po kolei. Widzę, że mogę się tutaj przebić przez ścianę. I też dostać